Witam, pozdrawiam serdecznie. Oplombowujemy sobie drzewko. Trochę niewygodnie, gdyż w jednej ręce trzymam telefon, a w drugiej aparat. Dobra, to mi wystarczy. Tu jeszcze zacznę z tej strony. Trochę topornie idzie, gdyż w jednej ręce trzymam telefon, a w drugiej aparat. Wracamy do biwaku. Ogólnie co mogę powiedzieć o tej siekierze? Siekiera ta ma niesamowitą historię. Została ręcznie zrobiona przez mojego dziadka, którego serdecznie pozdrawiam. Została ręcznie zrobiona ponad 40 lat temu w cementowni. Nie jest to zbyt specjalistyczny sprzęt, ale daje radę. Także dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Darz bór.